Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxy kropka i o. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Sobota, piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z tej strony Mike, witam i zapraszam na sto trzydzieste trzecie Krypto-Newsy. A w dzisiejszym odcinku jak zwykle porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia, co tam w kryptoćwierka, czyli przegląd Twittera, analiza bieżącej sytuacji na rynku i kilka słów na koniec. Jeśli chodzi o dzisiejsze wiadomości, przygotowałem parę pozycji. Ujawniono detale na temat tech blockchaina ton. Brytyjski K N F wrzuca na listę dwie firmy finansowe. Jack Dorsey o kodzie Bitcoina. Crypterium wprowadza globalną kryptokartę. Islandia i e-pieniądze. Nevada wprowadza nowe kryptoregulacje. Czy Abra wprowadzi Monero? A także ze strony Comparic kropka p l Bitcoin zyskał czterdzieści siedem procent na wartości. Zaczynamy sto trzydzieste trzecie Krypto-Newsy. Ton. Rosyjska agencja Aton opublikowała nowe informacje na temat sieci Telegram Open Network, czyli Ton, jednej z najbardziej wyczekiwanych w świecie krypto. Ton ma zapewniać takie usługi jak wewnętrzne płatności, obsługę zdecentralizowanych aplikacji oraz portfele. Dodatkowo system ma wprowadzić technologię o nazwie Instant Hypercube Routing, dzięki której transakcje mają przebiegać natychmiastowo. Sieć ma działać w algorytmie Proof of Stake z wieloma blockchainami, maksymalnie ma być dwieście dziewięćdziesiąt dwa blockchainy z jednym nadrzędnym, czyli masterem. Natywny coin systemu nazywa się Gram. Teraz będzie prowadzone także, yy, także sprzedaż. Do tej pory tokeny I C O, jest to rekordowe I C O, chyba o ile dobrze pamiętam, to jest jeden i siedem miliarda dolarów zostało zebranych, ale było tylko sprzedawane, tokeny były sprzedawane tylko i wyłącznie dla inwestorów, instytu-, nie, nawet nie instytucjonalnych, tylko mm, dedykowanych, czy to się nazywa, wyleciało mi z głowy, jak ci inwestorzy się nazywają, akredytowani, o, już pamiętam, inwestorzy akredytowani mogli to kupić. Teraz będzie mógł kupić to każdy start, o ile się nie mylę, dziesiątego lipca. Lecimy dalej. U K, brytyjski odpowiednik naszego K N F-u, czyli Financial Conduct Authority, czyli F S A, F C A, przepraszam, błąd jest tutaj, opublikował ostrzeżenie przeciwko dwóm firmom oszustom. Jedna z nich udaje Swiss Investment Corporation, która jest regulowana przez F C A, a druga jest klonem banku Goldman Sachs. Jedna z domen oszustów jest to swiss invest kropka biz. Firma oferuje inwestycje w krypto takie jak Bitcoin, Ethereum czy X R P oraz metale szlachetne, a klon Goldman Sachsa za to prowadzi Crypto Trading Desk, chociaż sam bank zaprzecza, jak-, jakoby kiedykolwiek prowadził takie usługi. Uważajcie, zawsze weryfikujcie w różnych źródłach, a przede wszystkim jeżeli zobaczycie na stronie, czekajcie, tylko okno, za-, okno zamknę, żeby tutaj Nikt mi z zewnątrz nie huczał. A jeżeli zobaczycie, że na pierwszej stronie, na pierwszej stronie od razu jest jakaś licencja w Wielkiej Brytanii albo w Hongkongu, to od razu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to scam. Lecimy dalej. Jack Dorsey. Okazuje się, że C E O Twittera aktywnie działa w świecie kryptowalut. Już w marcu ujawnił, iż jego firma płatnicza Square buduje mały zespół, która ma, który ma pomóc w rozwoju Bitcoin, Bitcoina i ogólnie kryptowalut. W wywiadzie udzielonym niedawno The Next Web Jack potwierdza, iż zatrudnił byłego dyrektora Google'a Steve'a Lee jako szefa zespołu. Celem zespołu ma być uczynienie kryptowalut bardziej dostępnymi, a także zapewnienie edukacji w tej nowej technologii. Dorsey twierdzi, iż mało osób w świecie pracuje nad sprawdzaniem kodu, a jego zespół ma zapewnić w tej kwestii huge boost, czyli wielkie przyspieszenie, wielkie doładowanie, wielką pomoc, różnie to można tłumaczyć. No cóż, zobaczymy, jak to się wszystko przyłoży. Mówi też, że mają patrzeć na kod Bitcoina, szczególnie jeśli chodzi o kwestie rozwiązań w Lightning Network. Bardzo fajna sprawa. Lecimy dalej. Crypterium, estoński startup finansowy o nazwie Crypterium właśnie wypuścił swoją kartę płatniczą Crypterium Card. Jest to karta, karta oczywiście prepaidowa. Jest to pierwsza karta kryptowalutowa dostępna globalnie, niezależnie od lokalizacji na świecie. Po zamówieniu karta powinna dotrzeć w przeciągu trzech dni roboczych. W preorderze kartę zamówiło już pięć tysięcy klientów z Estonii. Karta jest powiązana z aplikacją bez opłat transakcyjnych, jednak obowiązuje półtorej procentowa prowizja przy depozycie. Limity dzienne to dziesięć tysięcy dolarów, a limit miesięczny to sześćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli teoretycznie w większości osób powinna starczyć. Firma twierdzi, iż jest w pełni zgodna z estońskim, ale także z brytyjskim prawem. No cóż, konkurencja dla Wirexa z dużo większymi limitami. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Lecimy dalej. Islandia. Islandzki regulator potwierdził, e, zatwierdził, przepraszam, firmę Monerium z Reykjaviku jako pierwszego operatora e-pieniędzy w tym kraju. Oznacza to, iż firma może udostępniać płatności walutami fiat na blockchainie i robić to w całej europejskiej strefie ekonomicznej. Jest to pierwszy taki przypadek powiązania e-pieniędzy i technologii blockchain. Powstanie konceptu E M I, czyli Electronic Money Institution, datuje się na rok dwa tysiące dziewiąty, tuż po kryzysie. W przeciwieństwie do banków, które pożyczają pieniądze swoich depozytariuszy, kredytobiorcom E M I zabezpiecza te fundusze, czyli nie ma tej rezerwy cząstkowej. Największa zaleta: natychmiastowa, bezwarunkowa wypłata depozytu. To jest super sprawa, bo w banku wiecie doskonale, że jak chcecie wypłacić troszeczkę więcej, to musicie niestety umówić się na późniejszy termin. Lecimy dalej. Stan Nevada wprowadził właśnie pakiet ustaw stanowiących regulacyjną piaskownicę dla technologii blockchain. Ustawy, o których mowa, mają następujące identyfikatory O S B od sto sześćdziesiąt jeden do sto sześćdziesiąt cztery i definiują zarówno zasady dla firm wdrażających technologię blockchain, jak również zmuszają władzę, aby akceptowały Władze oczywiście aby akceptowały elektroniczne dokumenty, a także te na blockchainie. Nie jest to pierwszy raz, kiedy stan styka się z technologią blockchain, ponieważ już w dwa tysiące siedemnastym roku opublikowano akt S B trzysta dziewięćdziesiąt osiem, który przyciągnął wiele inwestycji z tej branży do stanu. Jak widzicie, w Stanach są różne podejścia. Jedni, tak jak Nowy Jork, rzucają kłody pod nogi, inni starają się przyciągnąć. No cóż, lecimy dalej. Abra! Monero szczyci się tym, iż doskonale chroni prywatność swoich użytkowników i jak do tej pory żadne służby nie były w stanie przełamać zabezpieczeń. Podczas ostatniego A M A firmy Abra doszło do ciekawej rozmowy pomiędzy C E O firmy Billem Barchytem oraz gospodarzem Monero Talk Douglasem Tumanem. Podczas tej rozmowy Bill dał do zrozumienia, iż firma planuje integrację Monero do swojej platformy. Firma zajmuje się inwestycjami i jest dostępna w stu pięćdziesięciu krajach, oczywiście poza U S A. Aplikacja firmy działa w modelu all-in-one, czyli zapewnia transfery, inwestycje, a także branie i udzielanie pożyczek. Bardzo fajna sprawa. No cóż można powiedzieć, chyba tylko tyle, że lecimy dalej. Ale zanim przejdziemy do nadchodzących wydarzeń, ze strony comparik kropka p l artykuł Tomasza Sarny, Grayscale, Bitcoin zyskał czterdzieści siedem procent na wartości w trakcie eskalacji wojny handlowej. Bitcoin znacznie przewyższył wzrostami tradycyjne aktywa uchodzące za tak zwane bezpieczne przystanie. Coraz więcej osób zaczyna myśleć o ochronie majątku w czasie eskalacji wojny handlowej między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Amerykański zarządzający aktywami cyfrowymi z Grayscale w najnowszym raporcie potwierdza, iż najpopularniejsza kryptowaluta zyskuje dzięki niestabilności geo-, geopolitycznej. Proszę bardzo. No to ciekawe, co mogłoby się wydarzyć, jeżeli na świecie nastąpiłby wielki kryzys kolejny. I to taki wie-, kryzys, który byłby podobny do tego kryzysu z lat dwudziestych, a może nawet jeszcze większy. Ciekawe. No cóż, cóż ja mogę tu skomentować? Przeczytajcie artykuł na Comparicu, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej. A teraz przejdźmy już do nadchodzących wydarzeń. Oczywiście dziękuję Dominikowi za co tydzień, dwa razy w tygodniu właściwie, za w środę i sobotę nadsyłanie tych wydarzeń. Super sprawa, super robota, wielkie dzięki. piętnastego czerwca Carvano, Cardano ma mieć spotkanie na Tajwanie, a Quantum Resistance Ledger zakończenie automatycznej migracji z E R C dwadzieścia. I co ciekawe, jeszcze zanim przejdę do tego newsa, e, Q R L będzie następną kryptowalutą na, e, w laboratorium. siedemnastego czerwca Nuls ma opublikować nową stronę internetową, a I O T E X ma wypuścić pierwszy token na sieci, czyli Vitality. osiemnastego czerwca Nano, czyli ulubiona waluta Kowalskiego, ma mieć spotkanie w Londynie. Teraz przejdźmy sobie do Twittera, tam parę ciekawych rzeczy, czyli co tam w kryptoćwierka. Czekajcie, to się jeszcze kliknę.
Kryptorewolucja opublikowała następujący post. Następna bańka może zakończyć się w rejonie czterystu tysięcy, oczywiście pewnie chodzi o dolary, i będzie spowodowana nie FOMO, a fundamentami, tak przynajmniej sugeruje Bloomberg, czyli agencja Bloomberg. Jak wiemy jedno, ja wiem jedno, że dosłownie w każdym miesiącu fundamenty są silniejsze niż przed magiczną końcówką dwa tysiące siedemnastego roku. Zgadzam się, sam bym tego lepiej nie ujął. Teraz, jeśli chodzi o Dasha, Dash portfel na iOS-a jest zgodny z Apple Watch yy, seria cztery. Zobaczcie, możecie sobie wyświetlić Q R kod i ktoś wam może zapłacić. Teraz Pirate Chain. A właśnie, nie wiem, czy widzieliście o to. Oczywiście powiem tak. E, Craig Wright, może zrobię taką zabawę słowną. E, wyobraźcie sobie teraz, że ja twierdzę, że Phil Konieczny znika i ja twierdzę, że jestem Philem Koniecznym i że to ja ten. Nie ma gdzieś żadnych zapisów, nie ma, nie ma filmów, nie ma głosu i tak dalej, i tak dalej, nie wiadomo, są tylko jakieś tam powiedzmy dokumenty. No i ja mówię w pewnym momencie, no wiecie, pamiętacie, jak zaczynałem w kryptowalutach i oglądałem sobie filma, Phila Koniecznego, znaczy się jak, jak yy, nagrywałem te filmy yy, pod pseudonimem Phil Konieczny, mniej więcej tak to się było. Craig się zapędził, mówił o czymś tam, yy, stwierdził, że gdy czytałem sobie, gdy czytałem sobie white paper Bitcoina, to znaczy się, a od razu się poprawił, to znaczy się, gdy pisałem ten white paper. No, śmieszna sytuacja dla mnie, to jest game over dla niego. C C N Markets, dzień sądu, tak, krypto-szylingowy kościół ma zapłacić za promowanie OneCoina. A tutaj Peter McCormack naprawił projekt Libra i pokazał, z czym poszczególne rzeczy są powiązane albo na poszczególnych firmach, ponieważ projekt Libra opublikował bardzo wiele współprac różnych, między innymi właśnie Vodafone, Coinbase, PayPal i w ogóle, i w ogóle eBay i tak dalej, i tak dalej. I co się okazało? <laughs> Wiadomo, o co się okazało. Teraz oczywiście Zec Wallet jest, można powiedzieć, generator adresów, yy, adresów, czyli Zec Wallet możecie sobie generować. Oczywiście zalecam, jeżeli coś takiego robicie, można pobrać z GitHuba, pobierzcie to i róbcie to w trybie offline. Bittrex mówi, że nie dajcie się nabrać, zawsze idźcie bezpośrednio na bittrex kropka com i nigdzie więcej nie, nie udzielajcie żadnych informacji, żadnych danych. Bittrex kropka com nie będzie, yy, można powiedzieć, yy, pytał Was o żadne dane, ani żaden Was adres e-mail. Teraz przejdźmy sobie do analizy sytuacji do rynku. Jeśli chodzi o rynek, to na CoinPaprice mamy wszystko bardzo ładnie na zielono. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin Bitcoin urósł o cztery przecinek osiemdziesiąt pięć procent, Ethereum pięć procent, X R P o cztery procent, Litecoin prawie o dziesięć procent, co w ciągu siedmiu dni daje już dwudziestoprocentowy wzrost. Także Litecoin przed halvingiem bardzo mocno. Zobaczcie, Cardano sześć pięćdziesiąt. No tutaj Leo, Leo troszeczkę spadł, ale w ciągu ostatnich siedmiu dni dał jedenaście procent. Neo, zobaczcie, jedenaście procent w ciągu ostatnich dni siedmiu dało dwadzieścia prawie procent. Zobaczmy jedną z moich ulubionych walut, czyli Świnioli. Zobaczcie, wskoczył na trzydzieste siódme miejsce, wzrost o prawie trzy procent, chociaż w ciągu ostatnich siedmiu dni siedmiu dni tylko niecałe pół procenta na plusie, dwa dolary lekko ponad, wyprzedził Wavesa. Z innych takich walut tutaj, no to jeszcze Huobi token o trzynaście procent w ciągu siedmiu dni. Zobaczcie, Bytom garniturów nasprzedawał prawie trzydzieści procent do góry. No ale przejdźmy sobie teraz na kapitalizację rynku. Kapitalizacja rynku za bardzo się nie zmieniła w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Oczywiście idziemy do góry, ale jeszcze do tych trzystu miliardów, co tam kiedyś były. W kwartale chyba tutaj były trzysta miliardów, to jeszcze nam nie, pokazuje, że nie było trzysta miliardów. Nie wiem, skąd ja wziąłem tych trzysta miliardów. Czyli już jesteśmy, można powiedzieć, dwieście siedemdziesiąt dziewięć, to było dwieście osiemdziesiąt jeden. To już nam niewiele brakuje, żeby przebić kapitalizację. No ale jeśli chodzi o, zobaczcie, Cybermile dwadzieścia pięć procent na plusie, nasz Bridges Exchange dwadzieścia procent na plusie, Green czternaście procent na plusie, BitMax, pomylił ktoś z BitMEXem i trzynaście procent kupił. I O T Chain, zobaczcie, to jakaś ikonka, to wygląda trochę jak TIE Fighter z Gwiezdnych Wojen. jedenaście procent, może ludzie to samo dostrzegli, jakieś futuresy, projekt Pi, Cortexy. No, ale najwięksi luzerzy to oczywiście lina się urwała, osiemnaście procent do dołu, zobaczcie, ekologiczne nieruchomości siedemnaście procent do dołu, kwanty się skończyły dziesięć procent do dołu, Apollo chyba się trzynaście, nie udała się misja, dziesięć procent do dołu, co tu jeszcze, Nulsy, zobaczcie, pomimo tego, że jakieś wydarzenie, dziewięć procent do dołu, jakiś P E O S i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy nowe rzeczy, które się tam Explode, <laughs> ciekawy skrót, dwieście czterdzieści pięć procent do góry. Jacek Dudzic token, proszę bardzo, zobaczcie, dwadzieścia procent do góry, jakiś token personalny. Under, under, Underscoin dziewięć procent, zobaczcie, Super Zero, no ktoś nie posłuchał mnie, zainwestował, to ten Topaz jako kamienie szlachetne jeden procent, ale oczywiście nie było, Funtime Coin nie dawał takiej zabawy ludziom, piętnaście procent w dół, cytryny zgniły szesnaście i osiem w dół, także tak to wygląda. Cóż tu można więcej twierdzić? Bitcoin, pomimo tego, że analitycy mówili, że no tak korekta, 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 znowu wybił. Wszystko wskazuje na to, że idzie na dziewięć tysięcy dolarów. No jak przełamiemy dziewięć, to niektórzy mówią, że, że ten... I właśnie to, co ja powtarzałem i powtórzę Wam tu jeszcze jedną rad, yy, jedną z rad Satoshiego, a mianowicie jak macie inwestować, to inwestujcie pakietami, nie czekajcie na cud z nieba, bo może się okazać, że niektórzy będą czekali, czekali, był po trzy tysiące, czekali na dwa tysiące, na tysiąc, nie zainwestowali, poszedł na pięć, sześć tysięcy, na siedem, na osiem, to czekali z powrotem na pięć, nie zainwestowali, no i wejdą przy dwudziestu, nie? Także tak to, tak to wygląda. Albo przy, przy stu, nie? Więc nie, nie ma co, jak widać na pasku osiem, osiemset dwadzieścia dwa, wszystko do góry, także może, może czasami nie ma sensu czekać na, mówię, na cud z nieba, Zobaczcie, według tego, co mi to pokazuje Redcoin, to już doszedł, doszedł prawie do dwóch, dwóch dziesiątych centa. Także banany, zobaczcie, też Redcoin dziesięć procent do góry, trzeba zaraz aż, aż zajść na giełdę. No, więc lepiej inwestować po kawałku, lepiej inwestować pakietami, niż czekać na cud z nieba i później nie zainwestować i przegapić rynek. Ale przejdźmy może sobie, oczywiście znowu kliknąłem do podsumowania, bo w podsumowaniu oczywiście różne ciekawe, różne ciekawe rzeczy. Także przechodzimy do podsumowania. A w podsumowaniu chciałem Wam na początku powiedzieć, że zakończyłem lekturę książki A B C Blockchaina, więc recenzja ukaże się na kanale po weekendzie. Bardzo fajna książka, polecam każdemu. Pewne mankamenty, które mi się nie podobały, pewne rzeczy można było pominąć, moim zdaniem oczywiście, ale to jest prawo autora. Także, także te rzeczy możemy sobie tam, można powiedzieć, każdy inaczej do tego podchodzi. To jest jedna rzecz. Oczywiście tak, kolejna sprawa. Kryptowalutowa niedziela z Majkiem. Odcinek chyba już sześćdziesiąty pierwszy. E, będzie na YouTubie i będzie to ostatni live na YouTubie. I powtórzę to jeszcze raz wszystkim, którzy nie potrafią słuchać. E, ja nie rezygnuję z YouTube'a. Wszystkie filmy poza serią Status Report będą publikowane na YouTubie. Live'y przechodzą na DLive T V. Jeżeli macie problem, no trudno, większość ludzi nie ma żadnego problemu, proponuję spróbować innej przeglądarki, proponuję upewnić się, że przede wszystkim wasze Wi-Fi działa. Bo to, że wam stronki chodzą, to jeszcze proponowałbym przetestować łączność do Wi-Fi, bo ja transmituję na przykład na Source piętnaście megabitów na sekundę, a to, że wam router pokazuje, że macie trzysta mega, to nie znaczy, że tyle w rzeczywistości macie. Ściągnijcie sobie dobry skaner Wi-Fi albo zróbcie prosty test, jeżeli macie taką możliwość. Podłączcie się bezpośrednio komputerem, rozumiem, że komórką się nie podłączycie. Jeżeli korzystacie z laptopa, podłączcie się kablem i zobaczcie, czy tam ten DLive będzie też dalej rwał. No bo ja wiem z własnego doświadczenia, że Wi-Fi potrafi mieć dużo problemów. Często jest tak, że pokazuje pięć kresek, a w rzeczywistości tam wcale nie ma takiego transferu. Także często Wi-Fi narzuca różnego rodzaju problemy. Na live'ie będą oczywiście goście i będę także losował ledgery. Kończymy konkurs z ledgerami. Jeśli chodzi o książki, zacząłem czytać książkę właśnie Dlaczego Bitcoin będzie po milion dolarów, czyli Szczepana Bentyna i Michała Grzybkowskiego. Książka na początek wydaje się zupełnie inna, tak mogę powiedzieć, niż ta książka, którą czytałem. Zobaczymy, zobaczymy, przeczytam ją, wtedy też będzie recenzja. No i właściwie chyba to tyle. Pozdrawiam wszystkie osoby, które były na tej premierze, premierze na DLive T V. Oczywiście film ukazuje się, jak mówię, także na, na, na YouTubie i na YouTubie. Na YouTubie nie ma linków do źródeł, od razu informuję. Nie mam zamiaru walczyć później i sprawdzać, czy jakaś domena, gdzieś później z kamerzy nie kupili domeny, nie, i YouTube mi znowu jakiś film usunie. Nie. Na YouTubie będę wrzucał tylko linki do takich platform, które na bieżąco śledzę, czyli jakieś tam ledgery, moja strona internetowa, tego typu rzeczy. Jakieś tam powiedzmy e-maile, nie e-maile i tak dalej. Do źródeł nie będę, bo później wiadomo, co się wydarzyło ostatnim razem. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Do następnego razu.